W dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie straszne postaci i sytuacje z Minecraft in real life, czyli w prawdziwym życiu. Szykuje się naprawdę mocny odcinek, dlatego koniecznie zostaw w tym momencie łapę w górę, ponieważ, no, doda mi to trochę otuchy, bo dzisiaj będą serio straszne rzeczy. Ta łapka w górę doda mi energii, żeby nagrywać ten odcinek i się nie bać. Kumasz? Mam nadzieję. A, no i możesz zostawić subskrypcję, bo filmy pojawiają się codziennie, jak dasz suba, żadnego filmu nie przegapisz. Lecimy. Okej, jak możecie zauważyć, yo, jestem na mapie, ale patrzcie to! Dzisiaj nasz teleport wygląda jak krzyż. Jest zrobiony z netherbricku i wszędzie jest ogień i w ogóle beacon też jest czarny. Co jest? Ej, to jest zła prognoza, no ale dobra, wejdźmy sobie i sprawdźmy, jaką mamy pierwszą postać. Czy wy to widzicie? To jest Alex, która jest jakby zainfekowana czymś. W sensie, patrzcie, jak ona wygląda. Ej, to jest naprawdę creepy. Dobrze, że chociaż w Minecrafcie jest dzień, a nie noc, bo nie chciałbym na to patrzeć w nocy, poważnie. Dobra, sprawdźmy sobie, co potrzebujemy za przedmioty. Potrzebujemy drewno, zapalniczkę oraz też drewno, tylko tym razem z brzozy. No dobra, da się załatwić, to nie będzie raczej ciężkie. Kurde, ja będę musiał tutaj uważać wychodząc, żeby się nie podpalić. Jak będę miał low HP, to może być naprawdę nieprzyjemna sprawa, nie? Dobra, zbieramy sobie elegancko drewno, żeby zrobić podstawowe przedmioty. Tak jak zawsze, mam już crafting, więc teraz sobie robimy tutaj patyczki i oczywiście drewniany kilof. Fajnie by było znaleźć teraz jakiś tutaj stone, no tam to mi się nie chce wchodzić. Patrzcie, ile żelaza, ile surowców, yo, ej, dobra, dobrze wiedzieć. Ale biom nam się wygenerował w ogóle powalony, patrzcie, wszędzie góry, o, i mamy cave'a. A my w zasadzie potrzebujemy cave'a, bo musimy zdobyć sobie żelazo na zapalniczkę, więc myślę, że od razu możemy sobie tutaj zejść, o, i wydobędę tutaj elegancko od razu tu cobblestone'a na lepszy kilof, proszę bardzo, o, i zrobimy sobie od razu ten lepszy kilof. Tutaj hops, hops. No i pięknie, o, mamy tutaj węgiel, więc wykopmy, bo no czymś będziemy musieli to żelazo przepalać, wiadomiks, nie? Dobra, okej. 4 węgla w zupełności nam wystarczy i teraz tak, gdzie tutaj jest jakieś żelazo? Powinno być jakieś żelazo, no bo sorry, taki wielki cave, a nie ma żelaza, o nie, ja już widzę zombiaka i widzę też żelazo, dobra. Zarąbiście, wykopmy sobie to żelazo, które tutaj się znajduje, okej. Mamy jedno, wykopiemy więcej, tylko pierw muszę się pozbyć tego gada. Oj kurde, no dobra, zarąbiście. Kopiemy resztę. 4 żelaza, no to zostanie nam 3, mogę zrobić albo miecz, albo kilof i my chyba wybierzemy sobie miecz, no bo to nam się chyba przyda bardziej. Chociaż też nie wiadomo, co będziemy musieli zdobyć później, wiecie o co chodzi, na zasadzie, czy będzie trzeba kopać coś za pomocą ironowego kilofu, czy też nie. No ale to się jakby okaże później i jakby do żelazo, no proszę was, to jest łatwe do zdobycia akurat. Dobra, mamy na piecyk. Ej, właśnie, ja bym wyszedł stąd, a my potrzebujemy jeszcze gravelu, tylko ja tutaj gravelu nie widzę. Tu gravel? Nie ma tu gravelu, no dobra, znajdziemy w innym miejscu. Dobra, wróciłem tutaj, zrobimy sobie teraz piecyk elegancko, niech to nam się tutaj przepala.
A my idźmy szukać właśnie gravela, bo w sumie, no drewno to będzie chwila, bo jak możecie zauważyć, tutaj mamy wszystkie drzewka. Z tym w ogóle się nie przejmuję, ale cięższą sprawą będzie chyba ten gravel. Tak mi się wydaje, chociaż mam nadzieję, że tutaj jest cave'ik. O, nie ma, super. Ej, ja w ogóle jedzenia nie mam, patrzcie, jaki ja mam low z jedzeniem. Dobra, zabijmy sobie tutaj świnkę za pomocą kilofa, no niestety nie mam miecza. O, dobra, zarąbiście. O, Enderman, co jest, chłopie, co ty mnie tak straszysz? O, jeszcze więcej świnek i mamy też owieczki, możemy sobie je od razu tutaj też zaciukać, bo raz, że będziemy mieć mięso, a dwa, że będziemy mieć na łóżko. Chociaż no nie mamy wystarczająco wełny, żeby zrobić łóżko, ale tak czy siak mamy żarcie, więc to jest dosyć potrzebne. No hono tu, hono tu, gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? O, dobra, 6, dobra, myślę, że wystarczy. O, i mam gravel, dobra, zarąbiście, jeden nam wystarczy, bo potrzebujemy tak naprawdę tylko jeden flint i ten flint już mamy, więc kozacko. Tylko teraz, ej, bo ja tak odszedłem, a ja nie wiem, gdzie ja mam teraz iść. Musimy znaleźć tego beacona. Ej, wydaje mi się, że w tamtą stronę muszę po prostu iść. Dobrze mi się wydawało, zarąbiście. O, więc w sumie po drodze możemy sobie już tutaj brzoskę elegancko wykopać i zwykłe drewienko. No i jesteśmy na miejscu. Teraz wystarczy, że weźmiemy sobie tylko żelazko, no i zrobimy zapalniczkę. Mamy zapalniczkę, mamy, dobra, czekajcie. Nie mamy zapalniczki, mamy iron. Tam wrzuciłem jedzenie, żeby nam się już robiło. A my mamy wszystkie potrzebne przedmioty, żeby zobaczyć Tom Alex in real life. Ej, powiem wam szczerze, że nie wiem, czego się spodziewać. Ale dobra, wrzucam drewno, wrzucam zapalniczkę, wrzucam drugie drewno, no i oczywiście klikam przycisk. Dobra, co teraz zobaczymy? Uwaga! Yo, to jest Alex? Zmutowana Alex w prawdziwym życiu. Ej, ale to wygląda okropnie, czy wy to widzicie? Widzicie jej paszę? Ej, to jest naprawdę straszne. Dobra, idźmy dalej, nie chcę na to dłużej patrzeć. Ej, teraz mamy Steve'a przeciętego piłą z Minecrafta. Co będziemy musieli zrobić? Aha, potrzebujemy zrobić tą piłę, żeby odblokować obrazek, ale jak się tą piłę robi? Dobra, sprawdziłem na necie i crafting na tą piłę jest naprawdę mega banalny. Potrzebujemy tylko, czekajcie, 3 cobblestone'a przepalonego, jednego żelaza, więc akurat to mam, więc zarąbiście się złożyło. W tym czasie fajnie by było znaleźć jakąś owieczkę, żebyśmy mieli tutaj na łóżko, bo zaraz się pewnie zacznie ściemniać. W dzisiejszym odcinku nie chciałbym robić nic w nocy, bo jest trochę strasznie, jak sami widzicie zresztą. Ale nie ma nigdzie owiec, co jest? Dobra, zjedzmy sobie stejki i zobaczmy, czy ten stone już się nam tutaj przepalił. Uwaga, uwaga, pyk, tak, przepalił się zarąbiście, więc teraz tutaj robimy coś takiego i coś takiego i mamy stone cutter, czyli rzecz, która jest nam potrzebna do odblokowania drugiego obrazku w dzisiejszym odcinku. To będzie to, w sensie nie wiem, czy dokładnie to, ale no dobra, zobaczymy, okej, wrzucam, klikam przycisk, no i uwaga, czy będzie tutaj wielka piła? Tak, jest wielka piła, ej, co jest, czy wy to widzicie? To jest piła z Minecrafta, w prawdziwym życiu jest tu ziomek, który przypomina w sumie Steve'a, jakby nie patrzeć, czy wy to widzicie? Jego twarz jest kwadratowa i ma nawet takie same kolory jak skin Steve'a. Ej, mocne Co jest? Dobra, lećmy dalej i tutaj mamy... Ojojoj, tu się robi jakoś brutalnie. Mamy tutaj jakiegoś ziomka, w zasadzie jego część. I co do tego obrazka będziemy potrzebować redstone'u. I to razy 3. Okej, czyli jednak żelazo w dzisiejszym odcinku będzie nam potrzebne, bo musimy wydobyć aż 3 redstone'u. No to nie będzie jakiś wielki problem, bo chyba tutaj niedaleko jest ten duży cave i wydaje mi się, że tam, no może znajdę ten redstone, tylko większą misją jest to, że zaraz zrobi się noc, a my nie mamy na łóżko, więc jak najszybciej trzeba znaleźć owce, zrobić łóżko, zrobić dzień i sikalafą. O, mamy krówki w ogóle. Ej, czekajcie, czemu ja sobie jeszcze nie zrobiłem miecza żelaznego? Przecież, kurczę, a nie, nie będę robił żelaznego miecza, bo to nie ma sensu, jak mamy zrobić zaraz sobie kill off. Kurde, myśl, Marcin! Ej, jest coraz ciemniej, nie? Najgorzej. Czy są gdzieś tu jakieś owieczki? Ej, słyszę owce. O, jest owca, dobra, zarąbiście. Hono tu, hono tu, hono tu, dobra, o, jest ich więcej, dobra, sztos, mamy to. Więc teraz, no i wszystko calculated, widzowie. Mamy teraz tutaj na łóżeczko. To łóżeczko sobie dajemy, idziemy w kimę. No i cyk, zarąbiście. Więc teraz na spokojnie możemy iść szukać żelaza, a później redstone'u. Chyba daleko nie będziemy musieli iść, a nie, jednak tutaj nic nie ma, ale jest węgiel, wykopmy węgiel. 8 węgla myślę, że wystarczy, tak nawet patrząc do przodu, jak będę chciał jedzenie przepalać, wiecie o co kaman. Ej, a czy tu będzie może jedno żelazo? No bo tak naprawdę jednego żelaza potrzebujemy i dużego cave'a, chociaż wydaje mi się, że lepiej będzie znaleźć jeden wielki cave i tam znaleźć i żelazo, i redstone, bo tutaj ewidentnie... O kurde, tu coś jest, ty! Ej, nie spodziewałbym się w życiu, że coś tu znajdę, naprawdę, nie? O nie, nie mamy nie mam kilofa, nie mam nawet drewna, dobra, <laughs> musimy wracać. Dobra, zróbmy sobie te podstawowe przedmioty, bo to jest mega lipa z tym. I zróbmy miecz, bo ja nawet nie mam miecza. O, dobra, zarąbiście. Zjedzmy sobie coś jeszcze przed podróżą tam, no i lecimy w to samo miejsce. Ej, dobra, ja tu jestem, zrobię sobie jeszcze szybko pochodnie, okej. I możemy O nie, tu jest creeper! Ej, tu był przed chwilą szkielet, nie creeper, co jest? Ej, co tu się dzieje? Jeszcze, wow, co to było? Co to było? Halo, halo, bez przesady, dobra, ej, jestem w jakimś dużym cave'ie, już we mnie strzelają, bardzo źle, bardzo źle. Ej, jaki... Ja słyszałem wiedźmę, czy mi się wydawało? Dobra, idziemy jak najniżej, bo myślę, że znajdziemy na luziku tutaj... O nie, tutaj jest skalk. O nie, ale się wrąbałem. Co to za cave porąbany? O shit. Dobra, musimy znaleźć żelazo, no i redstone, ale pierw żelazo. Musi być gdzieś tu żelazo. Nie, no to nie jest żelazo. Nie, mamy pająka, spadaj pająk. O kurde, czemu ja cię chciałem piecem bić? O, dobra, pokonany. Naprawdę tutaj nie znajdę żelaza, czy to jest żart? Patrzcie, gdzie jestem. Musiałem zejść tak nisko, żeby znaleźć dopiero tutaj żelazo. Już wykopię sobie całe, bo zrobimy sobie miecz, bo tutaj jest mega niebezpiecznie, a ja mam szansę. O nie, zrespić Wardena. Dobra.
Ej, mega ryzykuję, robiąc tutaj przedmioty, no ale dobra, musimy to ogarnąć. Dobra, mamy tutaj żelazo jedno, które były mi potrzebne na kilo. Tyk, no i teraz czekamy na dwa żelaza, na miecz i lecimy dalej. Najgorsze jest to, że ja nie mam już jedzenia. A nie, mam jedzenie, dobra, przepalę sobie to jedzenie jeszcze. Tutaj mamy na miecz, teraz jedzonko, robimy sobie tutaj, o, cyk. Upgrade ekwipunku jest, teraz czekamy na jedzenie. Zobaczmy, czy gdzieś tutaj jest redstone może, bo jesteśmy mega nisko, ale niestety nie widzę nigdzie redstone'u. To mnie niestety martwi. Myślę, że my sobie stąd pójdziemy w ogóle, bo tutaj jest zbyt niebezpiecznie. No właśnie, widzicie? Żeby tak sobie po prostu łazić, zwłaszcza że Warden może się zrespić w każdym momencie, bo tu latają nietoperze. Dobra, zbieram te przedmioty i po prostu stąd zawijamy. Jak najszybciej. O, okej. Dobra, i idziemy. W górze, na spokojnie. Dobra, jestem w całkowicie innym miejscu i jak możecie zauważyć, tam jest nadal skalk, ale mamy to, na czym mi bardzo zależało, tylko musimy bardzo spokojnie schodzić, bo tutaj już są sensory, widzicie? I tutaj już poważnie może być niebezpiecznie, nie? I mamy zombiaki jeszcze wokół nas, co w ogóle nie pomaga. Spadaj do tej lawy. O, zarąbiście, dobra. A my sobie tutaj złazimy na spokojnie właśnie, żeby wykopać redstone. Czy to mnie słyszy z takiej odległości? Chyba nie. Dobra, mamy creepera, ale mnie on nie interesuje, bo my tylko redstone'ik. Dobra, dobra, dobra. Hu, hu, hu. Nie wybuchaj, gościu, nie, nie tu, nie tu, nie tu. Dobra, one tego nie usłyszały. Jest git. Mamy 10 redstone'u, dobra, mogę śmiało wracać do góry, zarąbiście. Jest światło, to jest naprawdę dobry znak. O, i mamy emeralda. O, yo. Ej, mocno, w losowym miejscu emerald, ale dobra, bo my jesteśmy chyba na samej górze jakiejś, tak mi się wydaje, bo cały czas szedłem w górę, tak jakbym w nieskończoność, naprawdę, nie? Dobra, idziemy do góry i zobaczymy, gdzie my się w ogóle znajdujemy. Tak, my jesteśmy na jakiejś górze, pa. O chłopie, jakie widoki, ty. Ale mamy widoczki, tylko teraz pytanie, gdzie jest nasz beacon? Nasza plansza z obrazkami jest chyba po drugiej stronie tej góry. I czy tak jest? Zaraz się okaże, uwaga. Ej, tutaj powinien być ten beacon. Ej, halo, co jest? Co jest, ty? No na bank to jest gdzieś tu. O, tu jest plansza, dobra, zarąbiście. Ej, dobra, jesteśmy tak wysoko, że patrzcie, jak ją dobrze <laughs> widać w ogóle, yo. Dobra, najważniejsze, że widzimy beacon, więc możemy śmiało do niego wracać. O nie, o nie, o nie, to ten śnieg, to ten śnieg. O kurde, ale ryzykownie było, ty. O lala, jesteśmy na miejscu, zarąbiście. Więc teraz szybki przycisk, no i lecimy. Jezu, ten wzrok jest naprawdę okropny. Teraz zobaczymy sobie chyba coś takiego w prawdziwym życiu. Nie wiem, zamknijcie oczy lepiej. Może być straszne, więc dobra, raz, dwa, trzy, przycisk i lecimy. Co my tutaj będziemy mieli? Oj, oj, Joj, ej, dobra, ja tutaj będę musiał dać blur, nie? Wy nie zobaczycie, co tutaj jest, bo to wygląda naprawdę strasznie i wydaje mi się, że YouTube, no, zablokowałby mi film. Serio, nie? Tak jakbym miał wam tu opisać, co się znajduje. Dosłownie to samo, co widzieliście na ilustracji z Minecrafta, więc przejdźmy sobie po prostu dalej. A kolejną rzeczą jest clown, okej. Ej, to jest chyba z mapki, którą kiedyś przechodziłem. Dajcie znać, czy pamiętacie. Co potrzebujemy do klauna? Uwaga, potrzebujemy czerwonej wełny, białej wełny i żółtej wełny. Czy ja mam jakąś wełnę? Nie mam w ogóle żadnej wełny. Najgorzej. I jesteśmy też na takim biomie, gdzie tych owiec też nie ma za dużo, nie? No ale dobra, skoro i tak się już tutaj ściemnia, czy ja mogę iść spać? Nie mogę iść już spać. No dobra, to sobie zaryzykujemy. Mam nadzieję, że nic mnie nie zaciuka, nie? A, no i jak dotrwaliście do tej minuty, fajnie by było, jakbyście zostawili łapeczkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo ja wiem, że na pewno jakaś osoba, która teraz ogląda, tej łapki nie zostawiła, więc mordo, na co czekasz? Łapa w górę! Yo, jaką tutaj lawę znalazłem. Ej, dobra, zbierajmy sobie jedzenie po drodze. No nie widzę nigdzie owiec. Ja w ogóle zapomniałem, że ja miałem zbierać kwiatki. Musimy się chyba na tym skupić. Ej, my tutaj byliśmy już dzisiaj, bo kojarzę tą miejscówkę. Tamtędy weszliśmy do tego ogromnego cave'a. Ale dobra, czy będą tutaj jakieś owce? Halo? Owiec nie ma, ale mamy kolejną szamę, więc nie mogłem tutaj nie skorzystać z takiej okazji. O nie, małej krówki nie bijemy, tylko duże, bo tak. O, dobra, więc tutaj sobie zbieramy żarcie, żeby przetrwać. O! Ty, ile mamy wałówy, dobra, na pewno nie, pewno przeżyjemy. Teraz pytanie, czy ja widziałem gdzieś tutaj owce, czy to był śnieg? Bo mogło mi mignąć. Nie, no to był śnieg chyba. Ej, ja nie widzę nawet z oddali tutaj żadnej. Jest owca, dobra, zarąbiście, już myślałem, że nie będzie żadnej, nie? Czy ja mam żelazo? Ej, przepalmy sobie to i zróbmy nożyce. Będziemy mieć wtedy więcej tej wełny chyba, niż jak zabijemy owce. Tak mi się wydaje. Dobra, jak tam? O, mamy już, dobra, zarąbiście, więc tutaj to możemy sobie rozwalić. Mamy nożyce, więc lecimy po prostu po owce. Jeżeli tam są... O, mamy kwiatka. O, mamy dwa kwiatki. Dobra, zarąbiście, czyli sprawę kwiatków mamy załatwioną, tylko teraz nie zginąć przez creepera właśnie. O nie, zostałem oskamowany, czyli z owiec wypada jedna. O nie, dobrze mówiłem, dobra, mamy 4 wełny, czyli tyle, ile było mi potrzebne, więc możemy sobie wracać. Zaraz sobie oczywiście ją pokolorujemy i odblokujemy klauna w prawdziwym życiu. Oh my gosh. Dobra, jestem tutaj, więc teraz wbijamy. A, w sumie ja miałem zacząć przecież od tego, że zafarbuję tą wełnę, bo tak to trochę będzie bez sensu, nie? Więc tutaj wrzucamy sobie tak, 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 okej. I mamy wszystkie przedmioty potrzebne nam do tego. Dobra, więc lecimy. Ten obrazek musiałem wyłączyć, bo <laughs> był za bardzo hardkorowy, serio, nie? Zobaczmy sobie teraz tego klauna, nie? Dajemy czerwoną wełnę, białą wełnę i żółtą wełnę, no i klikamy przycisk. No, klaun chyba każdy wie, jak wygląda i w sumie Niczym się nie zdziwiłem, nie? Mamy strasznego klauna, który jest cały wysmarowany czerwoną mazią. Chyba każdy wie, co to jest, nie? To nie jest straszne, już widziałem <laughs> dzisiaj straszniejsze rzeczy, poważnie, nie? Dobra, ej, teraz mamy ducha chyba, na to wychodzi. Co będziemy potrzebować do ducha? Potrzebujemy nici i potrzebujemy dwóch piórek. Czy ja mam nić? Pa, mam nić, ale nie mam piórek. Dobra, więc będziemy musieli polować teraz na kurczaki. A żeby polować na kurczaki w spokoju, no pójdziemy sobie w kimę, nie? Dobra, więc lecimy i teraz pytanie, gdzie my znajdziemy te kurczaki? Bo ze zwierzyną w dzisiejszym odcinku jest nieco misja, nie? Nie mam pojęcia, czy na sawannie występują kurczaki. Chyba powinny, nie? Dobra, zjedliśmy trochę mięsa, możemy biec dalej. O, mamy kurczaka! O, i mamy piórko, dobra, jedno piórko jest za nami. Teraz trzeba znaleźć drugiego kurczaka i gdzieś wydaje mi się, że tutaj powinien być. Bo skoro był jeden, to musi być drugi, nie? I dobrze mówiłem, patrzcie, są kurczaki. Dobra, ten mi nie dał piórka, czy ten mi da piórko? Tak, mamy dwa piórka. Zarąbiście, więc w zasadzie mamy wszystko, bo potrzebowaliśmy nici i piórek. A to mamy, więc wracamy do beacona, tylko że no mamy do przejścia kawałek jednak, bo... O nie, zatrułem się najgorzej, bo musiałem odejść nieco dalej. Dobra, już jesteśmy na miejscu, zarąbiście, więc teraz sobie siup. Jezu, ile razy ja będę na to dzisiaj patrzył. Masakra. Zobaczmy sobie teraz ducha w prawdziwym życiu, więc dajemy sobie piórko, dajemy nić i dajemy piórko, no i oczywiście klikamy przycisk. No i duch w prawdziwym życiu to nie może źle wyglądać. Ej, ty, no tego się nie spodziewałem. No dosyć straszny ten duch. Ty się serio, yo, dobra, <laughs> idźmy dalej, nie? Teraz mamy Momo. Momo w Minecraft wygląda tak, ale jest to 3D tekstura, więc jakby, no, sami wiecie, o co chodzi. I potrzebujemy węgiel i piasek. Węgiel mam, ale nie mam piasku. Ej, Momo będzie strasznie wyglądać w prawdziwym życiu. Chyba każdy wie, jak wygląda Momo, nie? Podobna sytuacja jak z klaunem. Teraz pytanie, gdzie ja znajdę jakiś piasek? Bo ja chyba nawet gdzieś tutaj źródełka w okolicy nie widziałem. Takiego oczywiście z mini pustynią, nie? A mamy piasek, nawet nie wiecie, jak daleko musiałem iść po ten piasek, serio, nie? Ale git, najważniejsze, że go mamy, wykopałem nieco więcej. No i możemy wracać. Na pewno z tego miejsca, gdzie się znajduje, nie znajdziemy beacona, ale wiem, gdzie iść. Musimy iść cały czas prosto, przez brzuskowy biom. Jak w mordę strzelił. Ej, patrzcie w ogóle, czekajcie, tylko zabiję świnkę. Jakie ogromniaste drzewa, nie? To jest rzadkość w Minecrafcie chyba takie drzewa, nie? Możecie zauważyć, wyszedłem już z brzuskowego biomu do tego normalnego i mamy przed sobą beacon, co oznacza, że odblokujemy sobie kolejny obrazek, bo mamy piasek i mamy węgiel, więc si kalafon, jak to mówią, nie? Więc klikam przycisk i lecimy na sam koniec. No to będzie ciekawe, Momo w Minecraft.
Nie? Znaczy Momo w prawdziwym życiu, chociaż wydaje mi się, że chyba Momo zasłynęła pierw w prawdziwym życiu, a nie w grze, ale nieważne. Wrzuciłem itemy, klikam przycisk i lecimy. No i tak wygląda Momo. Ja tak naprawdę do teraz nie wiem w zasadzie, co to za postać ten Momo. Możecie napisać w komentarzach, jeżeli ktoś wie, bo to jest jakieś coś napisane w jakimś języku szlaczkowym, jak widzicie. To jest połączenie kury i człowieka, ale czy to naprawdę istnieje? Nie wiem, napiszcie. Dobra, kolejna rzecz, tu mamy, o kurde, Iron Golema, ale jakiegoś strasznego człowieku, pa. Ej, dobra, i co będziemy do tego potrzebować? Uwaga, potrzebujemy 3 żelaza. Ja mam idealnie 3 żelaza, o chłopie, chłopie, że to jest tak calculated, to jestem w szoku, nie? Tutaj mamy w ogóle jakiegoś strasznego villagera, pa. Sprawdźmy od razu, co do niego potrzebujemy, póki nam się przepala. Nie, no nie gadaj, naprawdę? Naprawdę? Koniec odcinka, mam już wszystkie przedmioty, a ten emerald to był taki przypadek i taki fart. Dobra, zarąbiście. Si, si, senior, to mi się podoba. Więc mamy tutaj 3 żelaza, więc sobie je tutaj wrzucamy. Pyk, pyk, pyk. Klikamy przycisk. No i zobaczymy sobie strasznego Iron Golema z Minecraft w prawdziwym życiu. Ej, kurde, to jest mocne, nie? Ej, a to nie jest Predator? Tak, to jest Predator z tego filmu. Nie wiem, czy oglądaliście Predator. Jak coś, to jest straszny film, ale to jest ta postać z niego. Kurde, ale fajnie wygląda. W sensie, wyobraźcie sobie, jakbyście mieli coś takiego zrobić. Brzmi jak misja, co? Ale dobra, lećmy z ostatnim obrazkiem, jakim jest straszny villager. Serio jest creepy. Dobrze się składa, że mam jednego emeralda, bo mogę teraz kliknąć przycisk i sprawdzić, jak on wygląda in real life. Wygląda straszny villager in real life. No nie powiem, trochę creepy. Nie dość, że ma na sobie czerwoną maź, to ma białe oczy i jest kwadratowy, a przypomina człowieka. Straszne trochę. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał i że nie baliście się jakoś super bardzo, nie? Były tutaj dość straszne rzeczy, ale czy jakoś bardzo? Chyba nie. Możecie dać znać, który obrazek wam się podobał najbardziej i który był najstraszniejszy. Dla mnie, no ten pierwszy jest chyba serio najstraszniejszy. Ta Alex rozwaliła dzisiaj system. Nie mogę na nią patrzeć! Więc jeżeli dotrwaliście do tej minuty filmu, zostawcie łapy w górę, subskrypcję. Ja byłem Marcin, a my widzimy się już jutro. Elo! Pa!